No hej kochani, mam chwileczkę czasu, <clears throat> chrypka mnie wzięła, jestem u siostry na kawce. Za tydzień będę już wyjeżdżać, więc w sumie będę się pakować i jeszcze troszeczkę do Was dzisiaj coś tam powiem. Pogoda jest przepiękna, a ja już jestem jakby nastawiona na jesień. Przyzwyczajam się, aklimatyzuję się, godzę się z tym, bo jak wiecie, ja jestem ciepłolubna. Nawet tu żartowałam, że może do ciepłego kraju by wyjechać. No to tak żartobliwie. <clears throat> Także kochani, sama wiem, że jak z czym się godzimy, jak coś akceptujemy, jak z tym nie walczymy, to nam jest jakoś łatwiej. Jak sobie pomyślę, no dobra, trzeba przetrwać tą jesień. No trzeba, no nie mam na to wpływu, że jest zimno. Chyba że tak jak wspomniałam przed chwilą, że mogę gdzieś wyjechać. No ale wiecie, to się wiąże z kosztami. <laughs> Można sobie na tydzień, ewentualnie dwa, ale tak na pół y, y, roku, żeby aż do wiosny, no to się nie da niestety. I jest tak ze wszystkim. Jak się coś akceptuje, jak z czym się nie walczy, jak się nie walczy y, z ludźmi, którzy nam nie służą, jak się nie walczy z sytuacjami, ze zdarzeniami, z tym, co się nam wydarza, przydarza i co się na naszej drodze pojawia, to wszystko, wiecie co, tak jakoś przychodzi, odchodzi, przypływa, odpływa, tak chmura na niebie. I nasze myśli są takimi chmurami. I tak przypływa coś do nas i jak to puścimy, to to odpływa. I znowu płynie chmura i odpływa. Dokładnie z naszymi myślami. Ja nie wiem, ile dziennie tych myśli przechodzi przez naszą głowę, ale jest niesamowita ilość. I ja już się nauczyłam trochę w moim życiu, że jakby mniej tych myśli, a może nawet jak płyną tam, to ja to tak gdzieś niweluję, przepuszczam, czasami ich nawet nie zauważam, mimo że one gdzieś tam płyną. Nie lubię się skupiać, nie lubię się zastanawiać, nie lubię obciążać mojej głowy, nie lubię rzucać tam jakichś śmieci, nie lubię trawić, jak ktoś mi coś powiedział. Po prostu, wiecie co, lubię taką pustą głowę, taką przestrzeń. Tak jakby trochę wyrzucił człowiek trochę gratów ze swojego mieszkania albo parę mebli i chciał sobie taką zrobić przestrzeń, że poczuł się tak luźno i mógł sobie swobodnie się przemieszczać. Więc kochani, ja tak się przemieszczam swobodnie po mojej głowie, po moich myślach. A w ogóle to uwielbiam się skupiać na fajnych rzeczach, na tych cudownych emocjach. W ogóle to lubię tak, jak leci piosenka, to tak Boże, przez serducho, przez serducho. Jak e, słyszę jakiś śpiew ptaków, jak coś dolatuje takiego fajnego, albo jakiś zapach, albo coś pachnie, gdzieś idę jakimś, jakąś galerią, sklepem, gdzie jakiś taka, powiedzmy, jakiś zapach wanilii, ciasta, cokolwiek.
Uwielbiam to. Ja się skupiam na tych rzeczach. Naprawdę zaczęłam zawieszać wzrok i moje myśli tylko na tym, co mi sprawia radość. A znam już siebie trochę, więc wiem, co mi sprawia radość, co wywoła uśmiech na mojej twarzy, a co może mnie zdenerwować i co może mnie zasmucić. Więc tak szybko, cyk, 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 wiecie coś. To tak jak się przewija w komórce coś. Lecimy, zerknęliśmy, ktoś coś umieścił, coś wyskoczyło, tu jest film, tam jest piosenka, tam jest yy, jakaś reklama, tam coś innego. Jak coś nas zainspiruje, patrzymy w to. Nie, to cyk, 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 też tak macie, nie? Tak sobie poprzewijacie, przewijacie, poszło dalej i nie zwracacie na to uwagi. Więc ja sobie tak w mojej głowie przesuwam, przesuwam, przesuwam. I tak jak chmurkę dmuchnę i to się rozpłynie. I wiecie co? I to jest fajna metoda na cudownie spędzony czas, dzień, obrócić coś w żart. Nawet jak nas coś tam przez moment tak jakby ukuło, zadziało, tak sobie wiecie, spojrzeć, zażartować, powiedzieć zdanie, rzucić sobie tak od niechcenia i już wywołamy śmiech u siebie, wywołamy śmiech u kogoś i za chwilę jakoś to znikło. No, fajne czy nie fajne? No możecie spróbować. Słuchajcie, ja próbuję wszystkiego. Ja testuję na sobie przeróżniste rzeczy. A dlaczegoż by nie? Dlaczego ja mam być taka sztywna, poukładana i tylko tak odtąd dotąd, bo tak trzeba, bo tak powinno się, już koniec. Nie, trzeba być elastycznym, jak ta guma naciągać się elastyczna w lewo, w prawo, yy, umieć się dostosować do sytuacji, do pogody, do dnia, do nocy, do ludzi, do danej muzyki, nawet jak mi się nie podoba, dobra, to gdzieś tam niech przeleci, może następny utwór będzie fajniejszy. Jeżeli mamy taką możliwość, to wychodzimy. Jeżeli musimy zostać w jakimś pomieszczeniu albo z kimś, kto nam nie służy, to też można się tak fajnie zabezpieczyć. Można, wiecie, przenieść się na moment gdzieś tam swoimi myślami. A wiecie, że można. My możemy się przenieść nawet na piękną plażę i zobaczyć piękne słońce i za chwilę zapomnieć, że siedzimy tu z kimś, kto nam nie służy. Możemy też powiedzieć, słuchaj, nie mam czasu, wychodzę, bo, bo jestem zajęta, bo mam jakąś sprawę, bo coś. Można stosować różne rzeczy, przeróżniste. Nikt nam nie każe tkwić w tym miejscu, siedzieć w tym miejscu, słuchać ludzi, których, których nie chcemy. Przecież to od nas zależy, co my zrobimy z tą osobą, z tym miejscem, ze swoim czasem, z naszymi myślami.
Bo to, co głowa nam mówi, to jest później odbiciem tego, jak my się zachowamy, co my będziemy myśleć sobie, jak będziemy reagować na dane rzeczy, na dane sytuacje, dane wydarzenia. Czasem jest tak, że masz fajny dzień, zdarza ci się coś niefajnego i umiesz to zniwelować, ominąć jak przeszkodę, zapomnieć, jak to mówię, slalomem przelawirować. A czasem jest tak, że masz niefajny dzień, jakiś drobiazg zupełnie cię wkurzy, coś, ktoś, nawet na ulicy jakaś przechodząca osoba potrafi cię wyprowadzić z równowagi, a nie znasz, ona cię minęła, minęliście się w ciągu dwóch sekund. Jest tak. Każdy pewnie już takie coś miał, przeżył, doświadczył. Więc uczmy się, kochani, przelawirować, przepuścić, odpuścić, zapomnieć, jak to mówię, zażartować, obrócić to sobie w żart. Wszystko róbmy tak, aby nam się fajnie żyło, aby nasz dzień był fajny, a kolejny, żeby był jeszcze fajniejszy od poprzedniego. Bo jeżeli już wytestowaliśmy coś dzisiaj, to stosujmy to dalej. Jak mamy pomysł, jak coś zrobić, wprowadzajmy to. I uwierzcie, że każda zmiana, każda nowa rzecz, każde wyjście z domu, każda nowa napotkana osoba, każdy przedmiot, który się pojawia, który sobie możemy dotknąć, obejrzeć, coś przeczytać, zastosować, wytestować, sprawia nam radość i sprawdzamy co? Siebie. Cały czas sprawdzamy siebie. Jak my reagujemy na to wszystko. Na kosmetyk, na zapachy, na muzykę, na biegnącego kotka, pieska, na kogoś, kto wyciąga do nas rękę na ulicy, na kogoś smutnego, uśmiechniętego, zapłakanego, e, klącego, obdartego, ubranego i tak dalej. Patrzmy na to wszystko, jakbyśmy patrzyli na jakiś film i sprawdzajmy swoje reakcje. Jak my reagujemy. A później wystarczy sobie tylko posegregować to, jak pranie, czarne, białe, kolorowe i po prostu omijamy. Jak już wiemy, że drażni nas taka osoba, widzimy z daleka kogoś podobnego i wiemy, że może się coś wydarzyć, jakaś sytuacja, którą już kiedyś mieliśmy, idziemy w drugą stronę. Jeżeli chodzimy do jakiegoś sklepu, a tam jest niefajna pani, która obsługuje nas, no to nie wchodzimy do tego sklepu. Jest tysiące innych sklepów. Akurat możemy sobie pominąć, więc omijamy zawsze przeszkody, a kierujemy się sercem. Oczy nas przyciągają. Magia, jakaś e, fajna energia. Przynajmniej ja tak robię. Ni stąd, ni zowąd. Cyk, idę tu. Nie wchodziłam tam dawno. Cyk, idę tu. Buszuję sobie po rzeczach, wynajduję sobie jakąś perełkę. Fajną sobie rzecz odnajduję. Coś sobie kupuję. To koraliki, to torebeczkę.
To jak, jakiś but, to jakąś perfumę. I przychodzę do domu, patrzę na ten przedmiot i po prostu emanuję taką fajną energią, miłością. Uśmiecham się, a te przedmioty jakby mówiły do mnie. Kochani, tą torebkę sobie też kupiłam. Patrzyłam na nią raz, patrzyłam drugi raz. No nie, mówię, taka sraczka, taka żółta, no ale tak mi się z jesienią kojarzyła. Tu ma jeszcze taką fajną rączkę i ta rączka mi chyba urzekła i tu ta też ozdoba i taka jak szanelka. I za czwartym razem przechodziłam, mówię, nie. Po- powiedziałam do pana, proszę mi je podać, bo byłam tam sobie na wystawie. I ja mówię, no nie daje mi ona przejść. Już czwarty raz przechodzę koło niej i ona do mnie mówi, Bożena, Bożena, no. I ja patrzę na mnie, nie, mówię, jesteś tak kolorystycznie mi coś ty nie pasujesz. Ale ona mnie woła. I w końcu mówię, wie pan co, daj mi pan tą torebkę, bo ona mi nie daje przejść. No i widzicie, i właśnie tak ja kupuję swoje rzeczy. Ja nie patrzę, że to jest modne, czy to jest niemodne, czy to ma takie kolory, czy o, jeszcze inne. To mnie woła i ja to czuję. To jest tak jak moja kumpela wyciąga ręce do mnie, Bożena, chodź, no podejdź, no spójrz na mnie. I na pewno wy też tak macie, że nie możecie przejść koło osoby obojętnie, koło piosenki, koło jakiegoś drzewa, koło jakiegoś parku, czy jakiegoś parkanu, czy jakiegoś y, szpaleru kwiatów, gdzie jest wysadzony. No tak jest. I właśnie tam idźmy. To sobie kupmy, nie skupiajmy się, mogę, nie mogę, stać mnie, nie stać. Boże, ona ciebie tak woła, ona ciebie tak prosi. A potem tak jest, że wracacie do domu i myślicie o tym przedmiocie, a mogłam sobie kupić, a dlaczego sobie nie kupiłam, a czy jutro jeszcze to będzie czekało na mnie? No właśnie, to nas woła i my to czujemy i nasze serce nam to pokazuje. Więc kochani, ja zawsze idę tam, gdzie mnie woła, nawet jak mi się nie chce czasem gdzieś wyjść, ale gdzieś ubieram się i tam mnie woła. I ja tam idę i fajnie spędzę czas. Albo spotkam kogoś, kogo dawno nie widziałam. Albo znajdę się u kupeli, u której dawno nie byłam i gdzieś mnie tak poprowadzi w tą stronę. I jest cudownie, kochani. I właśnie o to chodzi, żeby nam było cudownie. Bo ja wiem, że zdarzają się te rzeczy niefajne i przykre, i kłopoty, i troski. Przecież mnie też to nie omija. Ale, ale wciąż szukam tych cudownych, fajnych rzeczy. Tych takich emocji, tych dodatków, tych przypraw życia, które osładzają mi mój dzień. No to kochani, kocham Was bardzo. Buziaczki ślę. Idę sobie jeszcze do siostry, pożegnać się, skończyć kawusię. No i do zobaczenia. Do następnego razu.